Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Przegląd i opis akustyki samochodowej Focal, siedem najlepszych urządzeń, funkcje, dane techniczne, zalety i wady, zdjęcia, wideo o budżetowej akustyce samochodowej. Francuska prywatna firma Focal w dwa tysiące dwudziestym roku weszła do pierwszej trójki najlepszych marek w Europie w zakresie produkcji systemów i komponentów elektroakustycznych. Linia akustyki samochodowej obejmuje dziesiątki opatentowanych rozwiązań systemów koncentrycznych i komponentowych, komponentów do montażu w standardowej akustyce, obudów subwooferów i basów. Charakterystyczną cechą i zaletą akustyki Focal jest nadal ręczny montaż większości jednostek, stosowanie unikalnych materiałów na membrany oraz własne technologie głośników wysokotonowych i zwrotnic. Jaka akustyka Focal do samochodu jest uważana za najlepszą w dwa tysiące dwudziestym roku? Focal Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy E. Trójdrożny głośnik komponentowy Focal P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy S serii Performance zapewnia obszerny i naturalny dźwięk we wnętrzu samochodu. Wbudowany tłumik inercyjny stabilizuje dźwięki średniotonowe, kontroluje czyste przenoszenie basów i redukuje zakłócenia. Głośniki wysokotonowe mają odwróconą kopułkę o zwiększonej powierzchni, regulowany kąt nachylenia, dzięki czemu są instalowane w bloku montażowym pod żądanym kątem, zapewniając wyraźną transmisję dźwięku. Do produkcji membran użyto lnu i włókna szklanego. Materiał kompozytowy zapewnia odpowiednią sztywność kopułki, a transmisja dźwięku jest płynna. Zestaw zawiera audiofilską zwrotnicę z trzema opcjami strojenia głośników wysokotonowych i niskotonowych. Głośniki są zamontowane w aluminiowym koszu z butylową otoczką i mają głębokość osiem centymetrów. Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy E mają moc znamionową osiemdziesiąt watów, maksymalna moc deklarowana przez producenta sto sześćdziesiąt watów. Przy synchronizacji ze wzmacniaczem uwzględniana jest rezystancja węzłów. Impedancja modelu wynosi cztery ohmy. Według opinii kierowców system komponentów uzasadnia swoją cenę od sześćdziesięciu tysięcy rubli. Średnica głośnika szesnaście centymetrów. Łatwa instalacja w standardowych miejscach samochodu, odpowiednia dla większości nowoczesnych modeli. Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F X.
P S sto sześćdziesiąt pięć F X to dwuczęściowy model opracowany w dwa tysiące trzynastym roku. Wyposażono go w głośniki niskotonowe klasy Flax z kompozytową membraną z lnu i włókna szklanego. Maksymalna moc sto czterdzieści watów zapewnia czysty, pozbawiony zniekształceń dźwięk w kabinie. Głośniki wysokotonowe zestawu mają szeroki kąt rozproszenia dźwięku dzięki wbudowanej profilowanej kopułce. Po instalacji w samochodzie przeprowadzana jest regulacja sceny dźwiękowej dla konkretnego salonu. W zestawie znajduje się zdalna zwrotnica z dodatkowym przewodem do montażu w półce. Głośnik o standardowym rozmiarze szesnaście centymetrów umieszczony jest w aluminiowym koszu z butylowymi odbojnikami. Maksymalna głębokość montażu osiem centymetrów. Auditor R C X sto trzydzieści. Dwuwnękowe głośniki współosiowe Auditor R C X sto trzydzieści są uważane za najlepsze w swoim rodzaju. Głośniki mają średni rozmiar trzynaście centymetrów średnicy i głębokość montażową pięć centymetrów. Zapewniają czysty dźwięk w szerokim zakresie częstotliwości od trzydziestu pięciu herców do dwudziestu jeden kiloherców, maksymalna moc sto watów. Model zapewnia czystą transmisję dźwięku przy wysokich i średnich częstotliwościach. Basy brzmią tak naturalnie, jak to możliwe dzięki instalacji lnianej membrany. Materiał stożka pozostaje opatentowanym wynalazkiem marki i ma zwiększoną powierzchnię transmisji dźwięku. Charakterystyczny dla marki odwrócony głośnik wysokotonowy zapewnia systemowi optymalną liniowość. Dzięki materiałowi głośnika wysokotonowego ekstremalne wysokie i niskie częstotliwości są łączone w naturalny dźwięk. Głośniki są otoczone stalowymi maskownicami. Aluminiowa siatka zapewnia doskonałą dyspersję, nie rozprasza dźwięku i nie zmniejsza jego czystości i jasności. Kierowcy zwracają uwagę na łatwość instalacji systemu, gdy jest on zainstalowany w standardowych miejscach, nie trzeba udoskonalać drzwi. Głośniki są optymalnie dostrojone, przekazują czysty dźwięk jak koncert rockowy i dialog radiowy. Auditor R C X sto sześćdziesiąt pięć. Mocniejszy głośnik koncentryczny z serii Auditor R C X sto sześćdziesiąt pięć pozwala cieszyć się świetnie brzmiącymi basami, średnimi i wysokimi tonami przy dowolnej głośności. Wyposażony jest w dwa okrągłe przetworniki o średnicy szesnaście centymetrów i wysokości montażowej sześć i trzy dziesiąte centymetra. Dwudrożny system ma impedancję cztery ohmów. Parametr jest istotny przy synchronizacji urządzenia z samochodowym zestawem stereo. Moc nominalna wynosi sześćdziesiąt watów, moc maksymalna to sto dwadzieścia watów. Akustyka zapewni czystą transmisję dźwięku w szerokim zakresie częstotliwości sześćdziesiąt herców dwadzieścia jeden kiloherców.
Wysoką wydajność głośnika zapewnia odwrócona kopułka wysokotonowa i czuła membrana, która wykonana jest z włókna lnianego z frakcjami szklanymi. Głośnik wysokotonowy wykorzystuje materiał mylar, którego gęstość pozwala na wyraźne połączenie i przenoszenie dźwięków o niskiej i wysokiej częstotliwości w naturalnej głośności. Kierowcy preferują ten system ze względu na średni koszt i dużą średnicę głośnika, który można łatwo zainstalować w standardowym miejscu większości nowoczesnych samochodów. Focal Integration I C sto sześćdziesiąt pięć T O I. Firma Focal produkuje akustykę typu uniwersalnego i dla konkretnych modeli samochodów. Gama modeli Toyota i Lexus od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku są wyposażone w systemy Focal Integration z linii montażowej głównej fabryki. Akustyka nadaje się również do ponownej instalacji standardowego systemu, ma dostosowane węzły do konfiguracji konkretnego salonu. Dostępne są dwa głośniki koncentryczne o standardowym rozmiarze szesnaście i cztery dziesiąte centymetra. Stalowy kosz z butanem ma głębokość montażową sześć centymetrów. Model I C sto sześćdziesiąt pięć T O I opracowany w dwa tysiące osiemnastym roku ma ulepszoną konstrukcję kopułki wysokotonowej, oryginalny materiał membrany. Lniane włókno szklane zapewnia naturalnie brzmiące niskie i wysokie częstotliwości w zakresie sześćdziesiąt herców dwadzieścia jeden kiloherców. Właściciele samochodów zwracają uwagę na wysoką jakość transmisji dźwięku, wygodny kąt regulacji głośnika wysokotonowego podczas montażu w półce lub dolnej części drzwi. Integracja I W M F S. Francuski producent opracował komponenty akustyczne I W M F S dla gamy modeli B M W. System nadaje się do B M W serii jeden przecinek trzy, pięć, B M W X jeden zamiast standardowego, znacznie poprawiając jakość standardowego dźwięku. Dwudrożny system ma minimalną moc czterdzieści watów, maksymalna deklarowana przez producenta to osiemdziesiąt watów. Bas brzmi płynnie. Wyraźna transmisja wysokich i średnich częstotliwości jest realizowana przez kopułkowy głośnik wysokotonowy o oryginalnej odwróconej konstrukcji. Jako materiał membrany zastosowano włókno lniane ze szkłem. Kompozyt ten przenosi czysty i jasny dźwięk bez zniekształceń i zakłóceń. Materiał kosza z gumy butylowej zapewnia płynny dźwięk przy każdej głośności, bez propagacji fali uderzeniowej. Regulowany w dwóch płaszczyznach głośnik wysokotonowy, łatwy do dopasowania do pozycji siedzącej. Regulacja pozwala uzyskać lepszą scenę dźwiękową w każdej kabinie. K dwa Power sto sześćdziesiąt pięć K.
Współosiowy model głośnika K dwa PowerEC sto sześćdziesiąt pięć K został opracowany w dwa tysiące osiemnastym roku. Oryginalna konstrukcja głośników zachowuje charakterystyczny styl Focal, jasnobrązową membranę głośnika wykonaną z oryginalnego lnianego włókna szklanego. System podwójnej wnęki zapewnia wyraźną reprodukcję niskich i wysokich częstotliwości dzięki konstrukcji głośnika wysokotonowego. Odwrócona kopułka wysokotonowa o kącie dwieście sześćdziesiąt stopni jest regulowana w dwóch płaszczyznach, zapewniając scenę dźwiękową dopasowaną do konkretnego wnętrza samochodu. Minimalna moc wynosi osiemdziesiąt watów przy impedancji cztery ohm. Parametr impedancji jest brany pod uwagę przy instalacji systemu w celu synchronizacji ze wzmacniaczem samochodowego zestawu stereo. Producent deklaruje maksymalną moc sto sześćdziesiąt watów, która zapewni wysokiej jakości dźwięk basowy przy maksymalnej głośności. Głośniki mają standardowy rozmiar szesnaście centymetrów, dzięki koszowi z gumy butylowej, a wkładki montażowe są instalowane w standardowych miejscach w drzwiach dla rozmiarów od piętnastu do siedemnastu centymetrów. Kierowcy zwracają uwagę na czystość dźwięku o różnych częstotliwościach, wysoką wydajność systemu, brak szumów i ochronę przed zakłóceniami. Główną wadą modelu jest wysoka cena oryginalnego zestawu, montowanego w warsztatach Focal, od trzydziestu pięciu tysięcy rubli. Cena chińskiej repliki, od czternastu tysięcy rubli. Wniosek: głośniki samochodowe Focal znajdują się w pierwszej dziesiątce najlepszych systemów na świecie pod względem jakości dźwięku, niezawodności i wydajności. W ofercie marki znajdują się modele przeznaczone do montażu w konkretnej gamie samochodów, uniwersalne systemy komponentowe i współosiowe, które pozwolą wyposażyć każdy samochód. Kierowcy szybko wybiorą oryginalny model lub licencjonowaną replikę odpowiadającą ich potrzebom. Wideo o budżetowej akustyce samochodowej, przegląd i opis akustyki samochodowej Focal, siedem najlepszych urządzeń, funkcje, dane techniczne, zalety i wady, zdjęcia. Wideo o budżetowej akustyce samochodowej Focal Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy E Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F X Auditor R C X sto trzydzieści Auditor R C X sto sześćdziesiąt pięć Focal Integration X sto sześćdziesiąt pięć to integracja i w M F S K dwa Power C sto sześćdziesiąt pięć K wideo o budżetowej akustyce samochodowej kreska R S S kreska Focal, prywatna francuska firma, stała się jedną z trzech najlepszych europejskich marek systemów i komponentów elektroakustycznych w dwa tysiące dwudziestym roku. Linia akustyki samochodowej obejmuje dziesiątki opatentowanych rozwiązań systemów koncentrycznych i komponentowych, komponentów do montażu w standardowej akustyce, obudów subwooferów i basów. Charakterystyczną cechą i zaletą akustyki Focal jest nadal ręczny montaż większości jednostek, stosowanie unikalnych materiałów na membrany oraz własne technologie głośników wysokotonowych i zwrotnic. Jaka akustyka Focal do samochodu jest uważana za najlepszą w dwa tysiące dwudziestym roku? Focal Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy E trójwnękowy głośnik komponentowy Focal P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy E z linii Performance zapewnia obszerny i naturalny dźwięk we wnętrzu samochodu. Wbudowany tłumik bezwładnościowy stabilizuje dźwięki średniotonowe, kontroluje wyraźne przenoszenie basów, redukuje zakłócenia. Głośniki wysokotonowe mają odwróconą kopułkę o zwiększonej powierzchni, regulowany kąt nachylenia, dzięki czemu są instalowane w bloku montażowym pod żądanym kątem, zapewniając czystą transmisję dźwięku. Do produkcji membran użyto lnu i włókna szklanego. Materiał kompozytowy zapewnia odpowiednią sztywność kopułki, a transmisja dźwięku jest płynna. Zestaw zawiera audiofilską zwrotnicę z trzema opcjami strojenia głośników wysokotonowych i niskotonowych. Głośniki zamontowane są w aluminiowym koszu z butylową otoczką, o głębokości osiem centymetrów. Performance P S sto sześćdziesiąt pięć F trzy E mają moc znamionową osiemdziesiąt watów. Maksymalna moc deklarowana przez producenta sto sześćdziesiąt watów. Przy synchronizacji ze wzmacniaczem uwzględniana jest rezystancja węzłów. Impedancja modelu wynosi cztery ohmy. Według opinii kierowców, system komponentów uzasadnia swoją cenę od sześćdziesięciu tysięcy rubli. Średnica głośnika wynosi szesnaście centymetrów. Łatwo zainstalować w standardowych miejscach samochodu. Nadaje się do większości nowoczesnych modeli. Wydajność P S sto sześćdziesiąt pięć F X. Dwuskładnikowy model P S sto sześćdziesiąt pięć F X został opracowany w dwa tysiące trzynastym roku. Wyposażony jest w głośniki niskotonowe z membraną klasy Flax, wykonaną z kompozytu lnu i włókna szklanego. Maksymalna moc sto czterdzieści watów zapewnia czysty, pozbawiony zniekształceń dźwięk w kabinie. Głośniki wysokotonowe zestawu mają szeroki kąt rozproszenia dźwięku dzięki wbudowanej profilowanej kopułce. Po instalacji w samochodzie przeprowadzana jest regulacja sceny dźwiękowej dla konkretnego salonu. W zestawie znajduje się zdalna zwrotnica z dodatkowym kablem do montażu w półce. Głośnik.